Ja więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście Syberii. Rozpoczynam kolejny odcinek. Zatrzymaliśmy się odcinek czwarty, zatrzymaliśmy się tutaj, także
Jeśli to ma zadziałać, potrzeba czegoś jeszcze.
trzeba czegoś jeszcze. Tak, tak. Tutaj trzeba te kropeczki wsunąć. Czerwoną. Tutaj biją dzwony. Co się stanie, jak wkładam inny? Nie wiem, czy coś zmienia. Kurde. Jaka groza jest. Och, lipka.
Niepotrzebne mi już te karty.
Okej, czyli co, wyjebać te karty? No, wyjebać. No tak, o Jezu, przepraszam, już sterowanie włączałem strzałkami. Oczywiście tutaj się... Nie w tej grze zapiszmy grę, nowy zapis. Oczywiście przypadkowo zrobiłem wsadę. Pierwszą tylko myszką, bo to jest gra point and click, tak jak zaznaczyłem w pierwszym odcinku, w pierwszej serii. Mam nadzieję, że wam się seria podoba, jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę. Być może będziemy też grać część drugą i być może także część trzecią, ale to już zobaczymy. Widziałem, że coś tam się wydarzyło. Że tam pójdziemy. Się nawet pobiegniemy. Kurczę, nie wiem, czy to było tutaj, czy tu. Ale chyba tam. No właśnie, on coś tutaj ma teraz. I muszę zobaczyć, o co konkretnie chodzi. Co tutaj masz?
Potrzebny mi klucz.
Klucz. Nie mam klucza żadnego?
Tędy nie przejdę.
Cholera. Teraz skąd mam ten klucz wziąć? To jest teraz dobre pytanie, skąd mam ten cholerny klucz wziąć?
No tu raczej nie, no bo... Nie, tutaj to nawet nic nie ma, no. Nic, zero. Nie wiem, tu nie wiem, czy mogę przejść. Kurczę, może tam coś zostawiłem jeszcze. Czy do kościoła ewentualnie mogę wejść? Nie bardzo.
Bez sensu. Zamknięte.
No niestety nie. Kurczę. Skąd mam ten klucz wziąć? Goddammit. Nie wiem, czy jeszcze raz tu mam pojechać? Zobaczymy, w sumie może tam coś ominąłem. Co powinienem wziąć? Jeżeli nie, no to kurczę, to mam problem. Aczkolwiek, no co tu mogło, gdzie tu być klucz ewentualnie? Jest takie, że no właśnie, że tu no za bardzo no nie ma nic takiego do wzięcia. Teraz na tego, no nie, to nic, no nic nie mogę zrobić nawet. Kurczę. No nie, no to nic nie mogę zrobić. Nie, no to nic nie mogę zrobić, no to nie, tutaj trzeba wyjść stąd, to miejsce jest już niepotrzebne. Kurczę, niedobrze. Skąd mam ten cholerny klucz wziąć? Trochę nic mi do głowy nie przychodzi, tak prawdę powiedziawszy. Biegniemy jeszcze tam raz jeszcze, ale wątpię, kurczę, tam przeczesałem wszystko, tak mi się wydaje. No i właśnie nie wiem, co by to mogłoby być jeszcze. Kurczę, pieczona. Skąd bym ten klucz wziąć? To jest zamknięte.
Bez sensu.
Weź tu przejdź. No ale tu już też nic nie ma, no bo tu... No tu też patrzyłem. Tak, no tu już patrzyłem, to był jeden klucz, no tak. Więcej nic nie ma, no nie ma. No to jeszcze tutaj tylko. No ale tutaj też patrzyłem chyba wszystko. Się da.
Zablokowane.
To jest ta szata. No nie ma nic, no nie ma nic. No jest szafa. Samo. Otwierać, zamykać.
No i to jest wszystko, co tu tak naprawdę mogę zrobić. To jest zablokowane, no i...
Zablokowane.
Mogę wyciągnąć. Nie, no nie mogę. No, nic to mi nie daje. Kurczę. Nie wiem, coś mogę zadzwonić. Weź zadzwoń, no nie wiem. Mam teraz problem, bo nie wiem, co teraz mam zrobić.
Dodzwonili się Państwo do Marson i Lormont Associates. Przepraszam.
No dobra, to nic nie zadzwonię. Weź to wyjmij z tych cysków, czekaj. Biuro, mama. Nie wiem, może mama coś będzie wiedziała więcej? Niestety nie. Kurczę, bałem się, że tu mogę mieć problem logistyczny, kurczę, bo nie wiem, co powinienem zrobić. Jeszcze Oliwia. Ale Oliwia jest to samo chyba. Kurde, nie wiem, co mam zrobić. No i Dan. No sprawdzam wszystkie możliwości, nie? No ale... God damn it! Nie wiem, co mam zrobić. Bo tu dalej, no nie mogę iść, nie? No nie mogę. Co powinienem zrobić? Ja pierdzielę. Nie mam zielonego pojęcia, co powinienem zrobić. Nie mam zielonego pojęcia, skąd mam wziąć ten klucz. Nie wiem, ten dziadzio może coś mi powie? Kurde, nie wiem.
Witam ponownie.
Jeśli znajdzie pani 5 minut, to proszę usiąść.
Przepraszam, ale
Ach.
No przecież to ty zagadałaś, no. Kurde. Dobrze się spieszę, mimo że ty zagadałaś, no. Kate.
nie ma potrzeby.
Kurde, no nie wiem, skąd mam ten klucz dorwać. Naprawdę, no nie wiem. No i mam problem.
Wróciłam.
Panno Walker?
Zamierzam przedłużyć rezerwację hotelu.
Oczywiście, może tu pani...
Trudno mi powiedzieć. Nie nawet.
Doprawdy.
Duch, którego Gdybym tylko miała.
Cóż,
Idę rozejrzeć się po Valadila.
oczywiście.
Cholera, no nie wiem, co z tym kluczem. Naprawdę nie wiem, skąd go mam wziąć. Już tu nie ma nieograniczonej mapy, no ja pierdzielę. A i tak nie wiem, co tu mam... Nie, wróć. A i tak nie wiem, co mam zrobić, nie?
Nie ma potrzeby.
Nie wiem, serio nie wiem, co mam zrobić.
Nie ma potrzeby tam.
Nie wiem, może ty?
Zamknięty.
Dobrze, proszę pana. Potrzeby tam...
Nie ma.
Kurde, no nie wiem, co mam zrobić. Skąd mam ten cholerny klucz wziąć?
Nie ma.
Zakładam, że powinienem tam się wrócić, nie? Ale no... Nie no, ja już tu...
Nie ma.
Jak już tu jestem, no to... Rozejrzę się, gdzie się da, nie? No ale no...
Nie ma.
Wątpię, żeby coś było, kurczę.
Nie ma.
No i tu się kończy miasto. No i bo tu nie przejdę, nie? Cholera, no naprawdę nie wiem. Boże, utknąłem. Tariusz, no jeżeli mi się to nie uda, no to niestety, kurde, jest strasznie, bo zrobiłem tylko jedną rzecz w tym odcinku. Będę musiał szukać w internecie poradników, no niestety. Kurczę, a do tej pory wszystko robiłem sam. Ale naprawdę nie wiem. Może tam coś jeszcze odkryję, ale no... No zobaczymy, no może jeszcze notariusza coś. Coś tu może przeoczyłem. Czekaj, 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 a to?
To jest? Czy to jest ten klucz? O, tak, to jest ten klucz. No właśnie. To będzie chyba ten klucz. Mam nadzieję. Nowiutki sejwik. No tak, to byłoby to.
Och nie, zapomniałam.
Że to już odpoczywa. Och nie, no dobra. Ale to będzie chyba to, no bo to nic innego serii nie pasuje. No i wtedy... Ojej, trzeba teraz tam wracać. No i wtedy już nie zrobimy. No dobra. Trzeba wrócić, trzeba wrócić, nie? Dobra, biegnij, biegnij. Mam ptaki umilą zdrówkę. Szczęście świat nie jest jeszcze tak nie wiadomo jak duży. Dobra. Dobra, za sejwika. No i teraz tak. No to musi być to, no jeżeli to nie jest to, to nie ma nic innego, nie ma tu sensu. Oczywiście, gdybym nie zapomniał o tym, no to bym pewnie zrobił to wcześniej. Ale niestety ten klucz zapomniałem.
Potrzebny mi klucz.
No masz klucz. <gasps> Co ty gadasz, że to nie jest...
Potrzebny mi klucz.
Chuj mi ten klucz. Czekaj, czekaj, no chyba, że do tego jeszcze jednego miejsca. Jeżeli nie jest potrzebny tutaj, to dobra, to mam jeszcze jeden pomysł. On może być jeszcze potrzebny... Tu raczej nie. Ale tam z tyłu może będzie potrzebny. Ale zobaczmy. No nie.
Bez sensu.
Nie, nie, to byłoby bez sensu oczywiście. Ale kurczę, tam z tyłu może być potrzebny. To by miało nawet... Nie wiem, czy to miałoby sens. Na pewno, no nie, tutaj to nie ma bata we wsi, że coś tu będzie, no bo... No nie, po prostu, bo nie. Ale tutaj i wtedy do tej maszyny zablokowana, no nie wiem. Teraz zobaczymy. Czy to o to chodzi.
Dobra, weź tu mi przebiegnij.
Zablokowane.
Dobra, jak użyję... Kurwa mać. Na chuj mi ten klucz teleskopowy.
Zablokowane.
To do czego mi ten klucz teleskopowy w takim razie jest potrzebny? Kurde! Nie wiem, co mam zrobić. No bo to się nie otwiera.
Bez sensu.
Ja pierdzielę, co tu mam zrobić? Po co mi ten klucz teleskopowy? Czy to jest całkiem sporawy jeszcze, nie? I nie wiem, co mam z tym zrobić. Ja pierdzielę. Ale jestem w kropce. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co mam zrobić. Ajajajajajajaj. Dobra, klucz teleskopowy, no co z nim mam zrobić? Cholera jasna. Już tu no nie mam żadnej czynności do zrobienia. Kurde, no. No, nie wiem, kuźwa, nie wiem. Nie mam żadnego pojęcia, co mam zrobić. Nie mam za nic w świecie bladego, co powinienem tutaj zrobić. Nie wiem, naprawdę nie wiem, kurczę pieczone. Nic mi do głowy nie przychodzi, no autentycznie. Przecież no tu nic nie ma na razie. To jest no... No bez sensu, no nie mam żadnego pojęcia. Kurczę, miałem nadzieję, że to będzie pasować, a to... Ząg.
Tędy nie przejdę.
Potrzebny mi klucz.
Może też to naprawdę nie pasuje, no. Kurde, no. Nie wiem. Nie wiem, cholera, nie wiem. Ojej. Myślę, coś może przeoczyłem. Ale no nie, no wydaje mi się, że nie, no kurczę, chyba wszystko zrobiłem. Nie wiem, wrócę się do hotelu, w którym jestem, no bo tu nic nie ma, no absolutnie nic tu kurczę nie ma, co by mogło mi pomóc. Jest potrzebny klucz mi jakiś. Nie wiem. W bagażu mam. Naprawdę nie mam żadnego pojęcia, czego powinienem w ogóle szukać. Jeżeli w hotelu czegoś nie będę miał, to no zakończę ten odcinek w takim no dosyć smutnym momencie, to praktycznie nic z gry nie ruszyłem. Ale no nic to nie poradzę akurat. Niestety, no tak wyszło i tyle. Ale no dobra, no tu nic nie ma, no. Jakoś tylko coś się mogę spytać, no bo tak, no tutaj jest jakaś ta podpowiedź śmieszna, ta podpowiedź już jej użyłem de facto do tej windy, tak, no bo to był tam mechanizm tych sprężyn, czy tam tych śrubek. No
Wróciłam.
Panno Walker?
z tobą rozmawiałem w zasadzie o wszystkim.
Witam, nazywam się Kate Walker.
Oczywiście, oczywiście.
Idę rozejrzeć się po
Oczywiście, jak?
Wróciłam.
Panno...
Idę rozejrzeć.
Oczywiście.
Wróciłam.
Panno Walker?
No dobra, no.
Idę rozejrzeć.
No nie wiem, co mam zrobić, cholera, on mi nie pomoże. Kurde. Numer 1.
Nie ma potrzeby tam iść.
Dobra, no nie wiem, pójdziemy tu. Serio, przeczystuję teraz wszystko, co się da, no ale no... Ja nie wiem, co mam zrobić. Tutaj idź.
Nie ma potrzeby.
Tu jeszcze, nie wiem.
Nie ma potrzeby tam iść. Nie ma potrzeby.
Dobra, to pani Walker, proszę tutaj iść. Wróć do swojego pokoju, nie wiem, może bagaż się przyda, kurde, nie wiem, no naprawdę. Nie mam zielonego pojęcia, co powinienem zrobić. Co ja powinienem zrobić?
Na razie nie
Nie potrzebujesz tego.
Cholera, no. Nic tu nie ma.
Nie ma potrzeby.
Dobra, nie wiem, będę musiał poszukać odpowiedzi w internecie, bo ja naprawdę nie wiem, co mam zrobić w tym momencie. Tyle, no w tym momencie musimy zakończyć ten odcinek, także no cóż, przykro mi, ale to będzie wszystko, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, to kciuka w górę, trzymajcie się, na razie, papa, cześć.